W niedzielę dziesiątego września w Markowej odbyła się beatyfikacja rodziny Ulmów. To wyjątkowa beatyfikacja, gdyż po raz pierwszy beatyfikowano całą rodzinę, łącznie z dzieckiem nienarodzonym, które w momencie bestialskiego mordu dokonanego przez niemieckich żołnierzy nosiła pod sercem Wiktoria Ulma. Wiktoria, jak i jej mąż Józef wraz ze swoimi dziećmi oddali życie za Żydów, którym ratowali życie, przechowując ich podczas okupacji we własnym domu. W uroczystościach uczestniczyło około czterdzieści tysięcy osób. Nie zabrakło wiernych z Gorlic i okolic, którzy na uroczystości beatyfikacji udali się dwoma autokarami.